Widzisz na skalę te dymy?
Tak. Ale go nie widzę, może tam będziesz go miał, Andrzej, na skałach. Dobrze.
Ale tu chyba jeszcze snajper. O, tak, snajper.
Gdzie jest? Dobra, widzę. O, trochę więcej tu jest.
No i zdjął mi.
Dobra, Andrzej, odradzam.
Can you help me?
Idę, idę.
Wystawiłem się prosto pod jego celownik.
Zabiłeś tam ich wszystkich, Dawid?
Zabiłem ich tak dwóch, tak.
Dobra. Jestem gotowy do akcji.
Fajnie.
Dawno nie gramy w tej mapie.
Andrzeju.
Co?
O, to co lubimy?
Fajny masz tyłek.
Dziękuję.
Baka!
Ej, tutaj... Gdzie? No chciałem do ciebie strzelać.
On do mnie strzelał. Ale mi życie spadło, baranie, to hardcore.
Zabijamy go, zabijamy go. Tortujemy go tutaj.
Nie, bo będzie, że lubimy, bo kolesiowi kile lecą. Choć go nawet nie zabijał.
Czekaj, ja się teraz tutaj rozdzielę, bo zabiją nas teraz tutaj seriami. Ej, tam naprzeciwko był koleś, widzisz?
No.
Tak, widziałem.
Przez skałki sobie zabił cię?
Nie.
Jeszcze jeden jest na skałach, tam było dwóch.
Kurwa, czym?
Dostał?
Ojej, oj, ci za bardzo się ten... Masz apteczkę.
A.
Ej, za nami chyba będzie zaraz ktoś wychodził. Andrzej, ja się tam nie będę podchodził do ciebie, bo zginę. Dobra, zabił mnie ktoś jakimś sprayem.
Mhm. A ty, Rafał, żyjesz?
Tak.
Lol.
Trafiłem go przynajmniej.
No nie.
Jeb, z boku.
Z boku.
No człowieku, jestem aktywny. Mówię z boku, to z boku, nie?
Aktywny.
No wiesz, ty już nie reagujesz. A jak? Nie mam minut. Ej, z prawej.
Wiem, patrzyłem na niego.
A jest ten... Wysunięty czy coś?
Nie, on ze spokami.
Naprzeciwko nas ktoś strzela.
Kurde.
Zabiłem tam jednego kolesia przed nami.
Okej.
Mam play, ty to nagrywasz?
Tak.
No dobra. Warto wiedzieć.
Kurde, no ale tak w takim momencie się zespełniłeś.
Andrzej, nie idź tam za bardzo. A ty też, Rafał, chodź za nami. A ty jesteś snajperem, dobra. Się tam ludzie wyzywają na czacie. Biedactwo jedno.
No.
A i mamy ich na dupie, zauważyliście?
Nie, bo nie szedłeś z nami. O, dobra, ty jesteś snajperem. Andrzej...
Dwa. Jeden.
Dobra, jednak jakiegoś snajpera zabiłem.
Gugus.
Zabiłeś go?
Nie.
Bo ja bym chciał go zabić.
Jestem za tobą, Andrzej. Operacja Metro. Andrzej, ten mecz przejdzie do historii.
Czemu?
Nie wiem, musimy zrobić tutaj dużo rzeczy.
Musimy tu zalansić.
A, znowu.
Już jesteś gdzie indziej, Andrzej. No. Ty mi znikasz zaraz.
<laughs>
Znikający Andrzej.
Nie, bo tam był też taki otwarty teren, a ja nie chciałem im iść.
Och, sprytny Andrzej.
Ale gdzie są ludzie?
Nie wiem, może tam są teraz.
Tam jest.
Ej, no, znaczy...
Tak, tam gdzie my byliśmy, tam gdzie Kwaśniewski był.
Był.
No to idziemy tam.
<clears throat>
8 na 20. Tylko nie idź tak za bardzo, Andrzej, bo wyjdziesz zaraz 5 ludzi na ciebie będzie.
No wiem, wiem.
Patrz, Andrzej tutaj. Widzisz? Dobra, zabiłem go.
Jak tam był technik.
Wtedy kiedy ja mówię, to już go zabijam. O, jeszcze na moście jest, ale go zabiję.
Tam idzie.
Nie miał szans.
Kurde, ja też nie strzelałem.
Jeden jest za murkiem naprzeciwko mnie. Jak się patrzysz, nie wiem, jakoś tak. A ty go zabiłeś, czy co?
Ja nie wiem, o którym tym murku.
Sporo ich tam.
Kurde, dobra, idę do ciebie. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije.
Wow.
Nie zdążyłem, jakie to było takie niefajne.
A mamy równo 5 na 2.
Co?
No, wyniki zaprawdzie.
No i co?
No nic, śmiesznie. Tam są, nie?
Kto mnie wysadził?
Jakie?
To było ciekawe. O, dziękuję, Andrzeju. Ja tak podszedłem, nie?
No wiem, że...
I gwiazdka szturmowca. 10 tysięcy. A za nami, Andrzej! Dobra, zabiłem go, wow. Wiem, wiem, wiem.
Aj, w tym mościku jest. Zabij go i mnie odwróć.
Zabiłem go. Szybko wychodź.
No i to jest tam... A, już mi zniknął. Już nie umiem ci powiedzieć. Jest.
Gdzie on jest?
A uważaj na moście gdzieś.
Dawid, przyjdziemy tam, gdzie teraz przy tym murku, tylko muszę przejść okno.
Widzisz, widzisz? A widzisz ich? O, jednego widzę. Ojejciu, kurde, drugiego nie zauważyłem. Widzisz tam na mapie?
Mhm.
Kurde, z granatnikiem rozwalił. Dzięki, Andrzej, ale pewnie zaraz mnie zabije znów.
Uważaj, uważaj.
Uważaj z mostu. A jest za nami. Tam gdzie kwas jest. Zabijesz go jakoś czy coś?
Sorry, odwróć.
Dobra, to matko.
Dobra, dostał.
Jakie Rambo ja zrobiłem? A! O. 18 na 27.
Uważaj, gdzieś tu będą.
Jestem za tobą, Andrzej.
Ja tam próbuję ich zajść, bo tam widziałem snajperów, ale tam jest.
Zabiłeś kogoś, Rafał?
Ja widzę ich.
Dobiłeś go, Andrzej? Tym murkiem on jest.
Nie. Uciekł mi.
Uciekł ci, tak?
Mhm.
Może dalej tam siedzi, może nie chce wyjść. Może pod mostem już jest.
Ja tak naokoło idę.
Tutaj za nami uważaj. Ktoś do nas strzelał. Mam go.
Nie, tak jesteśmy rozdzieleni, Dawid.
A, zabiłem go. A, idę do ciebie, Andrzej. Albo nie.
Bo tak chciałem naokoło obejść, sprawdzić, czy żaden snajper nie jest.
Ej, no nie strzelaj do mnie, Rafał.
To nie ja.
Kurde.
To on.
Nie widziałeś go? Czy widziałeś go?
Zabiłem już go.
O, to już za późno.
O, strzelaj do mnie.
No nie.
Ale Andrzej ci nie może odrodzić się. O fuck.
Nie, Andrzej za daleko. Andrzej, zaraz będę się odradzał na sobie. Andrzej, witaj.
Uważaj.
O kurde, niepotrzebnie się spełniłem. A może? 20 na 29, tak.
What the
Zabili cię?
Nie.
Nie tak. <coughs> Nie. <coughs>
Tam jest na moście był, ale nie zaszedł już. Z prawej. Ja jestem jeszcze na moście, widzisz go, Dawid?
Dobra.
No, widzę go.
Nie widzę go.
Może czołga się.
Ale...
Jest, poszedł.
Nie.
Idzie do ciebie, Rafał, chyba.
Dobra, tam podchodzę, Dawid, bliżej.
Albo nie, Rafał, będziesz go widział, on tam na moście jest. Był na moście, zszedł z tego mostu, tam gdzie taki tunel jest.
Nie widzę go. Ajajajajajajaj, z noża, z noża.
Siebie wziął?
Może?
No.
O kurde, Andrzej. Widzisz go?
Nie.
Naprzeciwko. Tam tę czerwoną kropkę widziałeś?
Widzę, zabiłem jednego kolesia, ale nie wiem, czy to jest ten.
Możesz kurde.
Tam przechodzę na bok.
Weź może normalną broń, Rafał, i grać z nami.
Dobra. Nie ma porządnego spawna.
Andrzej za nami. Jednego zabiłem, ale jeszcze jeden jest. Gdzieś trochę dalej.
Ale dość daleko zaraszowałem naprzód.
O matko. No dobra, to idę z tobą walić tam tych ludzi.
Przynajmniej ktoś odrodził, kwasił się.
Nie mogę się spoznać na Dawidzie. Są tam z prawej naszej. Widziałem. Widzisz na skalę te dymy?
Tak. Ale go nie widzę. Może tam będziesz go miał, Andrzej, na skałach. Dobrze.
Ale tu chyba jeszcze snajper. O, tak, snajper był.
Gdzie jest? No dobra, widzę. O, trochę więcej tu jest.
No i zdjął mi.
Dobra, Andrzej, odradzam.
Can you help me?
Idę, idę.
<coughs> Wystawiłem się prosto pod jego celownik.
Zabiłeś tam ich wszystkich, Dawid?
Zabiłem ich tak dwóch, tak. Ej, tutaj właśnie, a tam gdzie jesteś, Andrzej, tam może być. Ej, naprzeciwko! Naprzeciwko, jak to?
Dobra, pal.
Nie wiem, jak wy tam się obracacie, ale... To jest najszybsze, co mogę powiedzieć. Ej, naprzeciwko!
Kurde, gdyby ta...
Naprzeciwko mnie! Jak będziecie po prostu widzieć na mapie, gdzie jestem obrócony, to będziecie wiedzieć chyba, nie?
Najgorzej jest ten, że mapa się obraca, bo jakby się nie obracała, to byśmy mogli mówić względem mapy.
To się powiększy. <laughs> Nie, to nie ma znaczenia.
Ale możemy mówić północ na południe, to jest bardzo niewygodnie, bo za szybko. Idę. Pod morze biegną, nie?
Gdzie jest Andrzej?
Nie wiem. Jakiś snajper chyba do mnie walił.
Wziął mnie.
Widzę.
Z prawej weź.
Zabiłem go, headshot. Ej, 27 na 36. Wygramy to?
Nie.
Gdzie?
Przed nami na skałkach jest snajper, przed nami tam.
O kurde. No zabił mnie, no.
Kwas jest po jego stronie. Ale ten się czołga w krzakach, kurde, ja nie wiem, co on tam szuka.
N249, co to takie celniejsze się zrobiło? Ja co? Aha, może rozstawił się i dlatego. No, dobrze gra z tej broni.
Ej, za
Odradzam się na ciebie, Andrzej. Za nami?
wami jest, za wami.
O, widzę, widzę, ale... Ach, jak się zespełnię na Andrzeja, to... Teraz naprzeciwko wiem, Andrzej. Au.
Tak, jednego on mnie...
No i... Dobra, dobra. Zginąłem.
Patrzę, ale już nie ma tego Roberta.
To był team.
Możesz tak, nie mogę.
Ale to było głupie. Że się na to wydrodziłem.
No wow.
Gdzie oni są? Gdzie oni byli?
Oni snajpią na tym.
Są wszędzie.
Kurde, no czemu ja się zespełniłem?
Musimy się gdzieś osobno zespawnować cały team i musimy tam iść. Jakoś nie ufam tobie, Kawu.
Widzę go.
<laughs> Jak się wszyscy spełnimy, ale dobra.
Ja go też...
Czy to pójdę trochę dalej. Na skałkach jest tam, widzicie ten dym?
Wiem, wiem.
Ja zabiłem jednego.
Dobrze. Jednego, ale...
Idzie drugi.
Tak, idzie drugi. Dobra, snajper do mnie nawala.
Zabiłem tego drugiego na skałkach. Zabił cię ktoś? Nie. Rzucę apteczkę czy coś.
Nie, ale...
Snajper do mnie strzela.
On tu jest.
Widzę, za tobą.
A za nami jest snajper.
Wow. Za tobą.
Zdjąłem go z noża.
Kurde, ja się boję, że on mnie tu zdejmie.
Andrzej, tam gdzie Rafał zginął, tam za drzewem.
No.
Uważaj.
Gdzie on jest? Zabiłeś go? Dobra, nie zdążyłem się.
No, ale jeszcze ktoś do mnie strzela, jakiś snajper.
No jakiś snajper, ale za nami już. Chyba z mostu. Albo trochę dalej.
Nie, jest.
Nie, za nami.
Nie, on tam jest.
Tak, ja już go widzę, tak, ściągnął mnie. <laughs>
O, mnie też.
Kurde.
Ciebie też?
Nie.
O.
No teraz tak. W headshoty. Mieliście headshota po nim?
No, chyba tak.
A ty miałeś headshot, Andrzej?
Może, nie pamiętam.
Ale nie, tak długo by celował. Ja ciągle coś przeładowało obok mnie.
Dobra, ja idę się zemścić.
Sugeruję.
I Andrzej umiera.
Tak i tak Dawid za nim. On strzela do mnie.
Nie no, szejtan.
Dobra, chyba nie wygramy tego. A może wygramy? O kurde! Jezu, te przygważdżanie, jak to kurde ktoś do siebie strzeli, to już nic nie widzisz. A miałem kolesie naprzeciwko siebie.
Nie ma.
Dobra, ściągnąłem go, ale do mnie nawalają się snajperzy.
Andrzej, doradzam się na tobie. Mam nadzieję, że nie zginę.
Uważaj, bo do mnie strzelali, więc...
Ej, tu wchodzi na skałkę, no no.
O tak, na górze. Ja wiem, że jest twój, tak. Ten kutas jest twój, Dawid.
Taki duży.
No.
No.
Ja wiem, że ty to lubisz, Dawid. Ja ci tego wcale nie chcę odebrać.
Ja bardzo to lubię.
Tej przyjemności.
Wiem, Andrzej.
Dobra, idę. Idzie snajper. Dobra. Uff.
Dobrze, że masz tego świadomość.
Kurde, ale ta...
Był jeszcze jeden.
Leciała bardzo blisko.
Oni mają jeszcze 5 punktów. 6. Musimy to wygrać!
Musimy.
A nie możemy tak chodzić przez środek, bo to się trochę nie płaci nawet teraz.
A, pierdol się.
O, easy win, jak już tego nie lubię. To już z Lola. Już trochę z Lola.
Dawid Rage only.
No przestań, Rafał! Nie no, żartuję, to był już taki żart. Nie no, żartuję, to był już taki żart.
A jesteśmy na równo z jednym teamem.
Ej no. Oni mogą nas prześcignąć.
Przygwoździli cię, no kurde. No to strzelaj tam, Dawid.
No strzelam, no!
Co ty się obijasz? Ja ci tam rzucam apteczki, a ty co? Co to miało być? On był nad tobą, ten koleś tutaj. Widzisz go tutaj obok?
Nie.
Tutaj na prawo. On się chciał z knajfa brać i to wybuchło wszystko jakoś, nie wiem jak.
Aha, no i co? Szkoda, że tu nie ma takich filmików wiesz, pokazywanych z meczu. Fajnie by tak było.
No.
Mhm.
Że można sobie
Jak w Black Opsie, tak? W Black Opsie, tak?
No, no.
No. Dobra.
A, bo wygramy to na pewno to wygramy, tak nie może być. Wygramy to na pewno. Przez most tutaj idzie. Dobra, zabiłem go.
Zamknij się już.
Dobra, zabiłem.
Zamknij się.
Zabił mnie, ale to jest drugi przechodzi. Nie, idzie przez most teraz, tam na dole. Jeszcze jeden idzie. Wow.
Okej.
Przestań, przestań, Andrzej. Przestań, Andrzej!
Teraz.
Przecież nic nie robię.
No ale tak chuchasz ten mikrofon.
Teraz?
No.
Przed chwilą to zrobiłeś, no.
Chyba nie.
No bo tak.
No chyba nie.
Wygramy to!
No chyba nie.
Ej, ciekawe, oni ciągle easy win, nie? Ciekawe, gdybyśmy to wygrali, ciekawe, co by napisali.
Nie, to jest...
Ale ciekawe, co by napisali. Byłoby bardzo ciekawe. Lol. Fuck you, Polo na Czech.
Nobisz. Chyba lubisz, a nie lubisz.
Fuck you, ja bym mu napisał, ale nie wiem, jak się pisze.
O, jaki Andrzej, patriota.
No, a, patriota. Kurde, zabił mnie.
Ha, patriota.
Ja pierdolę.
Ha?
Po prostu, no wiesz. Nie będzie mi obrażał mnie i moich sąsiadów.
No.
Szacunku trochę, co?
A tak jest częściej jeszcze w LoLu. Andrzej, no.
Tak?
Tam to ludzie się wyzywają normalnie.
A dobra. Dlatego nie gram w Lola.
No i dobrze, w docie też, ale mnie już trochę mniej.
<laughs>
Kurde, ale nie wiem, czy mi się wydaje, ale tym premium szybciej poziomy lecą.
Zdaje ci się, po prostu lepiej grasz, bo gracze premium zawsze lepiej grają od tych no premium.
A czemu? Że może mi to wytłumaczyć, bo nie rozumiem.
To taka jest zasada. Robert miał premium niż ja, dużo lepiej grał niż... A, teraz jesteśmy na równym poziomie. On lubi, ja lubię i jest.
Lol.
O lol. To Dawid jakiś tak. <coughs> Szaleje.
Ale...
W sumie miałem w premium takie darmowe haki.
No.
No tak właśnie mi się wydaje.
Mi się promocja skończyła.